Ile determinacji i wiary musieli mieć w sobie niosący na noszach sparaliżowanego człowieka. Nie znamy ich imion, nie wiemy, kim byli. Widzimy natomiast ich ogromne zaangażowanie w to, aby chory mógł dostać się do Jezusa. Kierują się jednym pragnieniem. Chcą, aby Jezus uzdrowił paralityka. Na drogach naszego życia spotykamy różnych ludzi. Tych, którzy są bliscy naszemu sercu, tych, których mijamy w drodze do pracy, na ulicy. Czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy, że każdy z nich pozostawia w nas malutki ślad, a spotkanie może okazać się wyjątkowym. Dzisiaj warto zatrzymać się na chwilę nad tymi ludźmi, przypomnieć sobie ich twarze, słowa, jakie od nich usłyszeliśmy. Może właśnie wśród nich są tacy, którzy wskazali nam drogę do Chrystusa, którzy nam pomogli na nowo uwierzyć. Może tak jak ci z Ewangelii, pełni zaparcia, przynosili nas w swoich modlitwach przed Chrystusa, powierzając Mu nasz paraliż grzechów, nałogów.
Adwent jest czasem dostrzegania drugiego człowieka, tego, który potrzebuje wsparcia, który sam nie jest w stanie zbliżyć się do Boga, bo tak bardzo jest pogubiony, i tego, który nas wspiera modlitwą, słowem pełnym nadziei, który pomaga nam dążyć do uzdrowienia serca. Od słów przejść do czynów, czyli stać się dla kogoś światełkiem nadziei w jego mroku grzechu, pogubieniu i zatraceniu. To wskazać właściwą drogę przez swój przykład życia, świadectwo, że można żyć inaczej. Pomyśl o tych wszystkich ludziach dotkniętych duchowym paraliżem, o tych, którzy Boga już dawno odstawili gdzieś na boczny tor. Może w Twoim domu, wśród najbliższych, w pracy. Są ci, którzy sami sobie pomóc nie mogą, bo nawet nie widzą tego, że robią coś źle, że się pogubili. Powiedz im, jak bardzo Jezus na nich czeka. Zaproponuj wspólną modlitwę, wyjście do kościoła, a nawet wtedy, gdy odrzucą Twoją ofertę, Ty sam w swoim sercu przyprowadź ich do Jezusa i błagaj, aby ich uzdrowił i uwolnił. Niech Adwent będzie czasem cudów, które z Twoją pomocą będą się działy w życiu tych, którzy są wpisani w Twoją codzienność.